Dzień dobry Państwu, nazywam się Roksana Kałamarz i mam ogromną przyjemność dzisiejszą rozmowę prowadzić z panią Anetą Kucharzyk, starostą jaworskim. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
dwudziestego piątego października, dosłownie dwa dni temu, premier Mateusz Morawiecki ogłosił start programu inwestycji strategicznych Funduszu Rządowego Polski Ład. Proszę o przybliżenie naszym mieszkańcom, oczywiście w wielkim skrócie, założeń tego programu.
Założenia Rządowego Funduszu e, Polski Ład są odpowiedzią na kryzys wywołany przez pandemię COVID dziewiętnaście i obejmują inwestycje na ponad dwadzieścia trzy miliardy złotych. E, Fundusz Inwestycji Strategicznych to bezzwrotne wsparcie inwestycji publicznych realizowanych przez gminy, powiaty, a także miasta i województwa na ce-, na terenie całego kraju. Priorytetem w tym pierwszym pilotażowym naborze były inwestycje w lokalne drogi gminne i powiatowe, w modernizacje wodno-kanalizacyjne, w gospodarkę odpadami, a także w wymianę źródeł ciepła. Wchodziły w te priorytety także zadania bardziej społeczne, jak budowy żłobków, przedszkoli, a także świetlic wiejskich. Przypomnę, że nabór trwa, trwał od drugiego lipca do piętnastego sierpnia i każda jednostka samorządu terytorialnego mogła złożyć trzy wnioski. Jeden bez ograniczenia kwotowego, jeden wniosek nie przekraczający kwotę trzydziestu milionów złotych i jeden wniosek do kwoty pięciu milionów złotych.
Z informacji, jakie pan premier przekazał na konferencji w Nidzicy, wynika, że jest to taki, że jest to pierwszy taki program w naszym kraju po osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Tak, to prawda, ma Pani rację, taka jest rzeczywistość.
Hmm. Pani starosto, proszę zatem o informację, jakie zadania dofi- zostały dofinansowane oraz w jakiej wysokości.
Samorządy z, z terenu powiatu jaworskiego otrzymały niebagatelną kwotę ponad pięćdziesięciu jeden milionów złotych. Gmina Bolków otrzymała cztery miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych na budowę stołówki szkolnej dla szkoły podstawowej w Bolkowie. Gmina Jawor otrzymała blisko cztery i pół miliona złotych na budowę i modernizację kompleksów sportowych oraz infrastruktury technicznej na terenie miasta Jawora. Gmina Męcinka otrzymała kwotę trzynastu milionów złotych na dwa zadania. Pierwsze to budowa ośrodka zdrowia w Nowej Męcince na kwotę osiem i pół miliona złotych oraz budowa czterech świetlic w miejscowości Pomocne, Muchów, Kondratów i Stanisławów. Gmina Mściwojów na przebudowę dróg gminnych na terenie gminy Mściwojów otrzymała ponad pięć milionów dwieście tysięcy złotych. Gmina Paszowice Otrzymała wsparcie ponad dziewięć milionów złotych na trzy zadania, w tym między innymi na budowę sieci wodociągowej w miejscowościach Myślibórz i Grobla oraz na kompleksową wymianę oświetlenia drogowego w całej gminie. I gmina Wądroże Wielkie na zadanie dotyczące poprawy efektywności energetycznej budynków użyteczności publicznej gminy Wądroże Wielkie otrzymała wsparcie pięć milionów złotych. Natomiast powiat jaworski na trzy złożone wnioski otrzymał wsparcie w wysokości ponad dziesięć milionów złotych na remont drogi w Słupie w gminie Męcinka, na remont drogi w Budziszowie Małym w gminie Wądroże Wielkie oraz na drugi etap remontu drogi w Sadach Górnych, Sadach Dolnych w gminie Bolków.
pięćdziesiąt jeden milionów sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych to ogromna kwota. Jako mieszkanka powiatu jaworskiego nie przypominam sobie, żeby tak duże środki zostały przekierowane do naszego powiatu.
Jest to bez wątpienia historyczny moment, ponieważ takiego wsparcia jeszcze nigdy nie było. Jako starosta rozmawiałam z wieloma osobami związanymi także z samorządami i bez wątpienia każdy twierdzi, że jest to wyjątkowa okazja do poprawy infrastruktury drogowej, zarówno powiatowej, jak i gminnej, do polepszenia funkcjonowania służby zdrowia, ośrodków edukacyjnych, a także, tak jak w przypadku gminy Paszowice, do wbudowania wodociągu w miejscowościach Grobla i Myślibórz. Jest mi niezmiernie miło, że włodarze z terenu naszego powiatu dostrzegli mój wkład i zaangażowanie, jakie poświęciłam w rozmowy nie tylko z panem wojewodą, ale także z przedstawicielami rządu, aby przekazać im potrzeby naszych mieszkańców. Te potrzeby wynikają ze zwykłych rozmów, zarówno z radnymi, jak i sołtysami i wójtami, a także burmistrzami z terenu naszego powiatu, bo to właśnie oni znają najlepiej potrzeby swoich mieszkańców. Oczywiście w tych rozmowach nie byłam osamotniona. Zawsze mogę liczyć na pełne wsparcie pani marszałek Elżbiety Witek, za co bardzo serdecznie dziękuję w imieniu wszystkich samorządowców. Chciałabym jeszcze dodać, że przed nami kolejny nabór z rządowego programu Polski Ład i tutaj deklaruję pełne wsparcie, aby wnioski zostały także zaopiniowane pozytywnie.
pięćdziesiąt jeden milionów złotych to środki, które niebawem spłyną do powiatu jaworskiego. Ale to nie jedyny Pani sukces w ostatnim czasie. Proszę o przybliżenie naszym mieszkańcom wysokości pomocy, jaką powiat otrzymał w ostatnim czasie.
Przypomnę, że w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku powiat jaworski otrzymał wsparcie z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych w wysokości dziesięć i pół miliona złotych.
Zadania, które realizujemy za, te, za tą dotację, to przebudowa drogi w Piotrowicach w gminie Męcinka, która w obecnym czasie dobiega już końca, remont drogi w Snowidzy w gminie Mściwojów, przebudowa muru oporowego w miejscowości Mysłów w gminie Bolków, a także czwarte zadanie to przebudowa drogi w Sadach Dolnych, Sadach Górnych. Pierwszy etap, który jest, który obecnie trwa i rozpoczął się od granicy z powiatem wałbrzyskim. Natomiast wiosną bieżącego roku otrzymaliśmy dodatkowe wsparcie z drugiego naboru tego samego programu, czyli z Funduszu Inwestycji Lokalnych, wsparcie w wysokości sześciu milionów złotych na przebudowę ulicy Piastowskiej w Jaworze, na, na budowę nowych chodników w, w gminie Wądroże Wielkie, w miejscowości Kępy i Mierczyce oraz trzecie zadanie to przebudowa drogi powiatowej z miejscowości Lipa do miejscowości Pogwizdów.
Rozumiem, że pozyskane środki z pewnością wpłyną na poprawę jakości życia naszych mieszkańców.
Jak najbardziej wpłyną na poprawę jakości życia, ale przede wszystkim na bezpieczeństwo naszych mieszkańców.
Zatem pozwolę sobie na zakończenie naszej rozmowy życzyć Pani dalszych sukcesów na stanowisku starosty jaworskiego.
Bardzo dziękuję, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Pani za rozmowę i Państwu za uwagę.